Dlaczego Sąd Najwyższy w Polsce zdaje się mówić sądom unijnym, aby się wycofały? To pytanie, które wstrząsnęło polskim i europejskim systemem prawnym. Odpowiedź leży w nowej uchwale, która na nowo definiuje, kto tak naprawdę ustala zasady dla polskich sądów. Rozłóżmy tę skomplikowaną sytuację na czynniki pierwsze. W środę Sąd Najwyższy przyjął uchwałę, która stwierdza, że polskie sądy nie mają prawa samodzielnie ustalać zasad, a instytucje unijne nie mogą zatwierdzać przepisów w tej materii. Punkt pierwszy. Uchwała całkowicie zmienia dotychczasowe stanowisko prawne z września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Nowa decyzja wyraźnie odbiega od wcześniejszego stanowiska Izby Pracy. Punkt drugi. Uchwała pochodzi od obu izb: Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych oraz Izby Pracy i Ubezpieczeń Społecznych, co sygnalizuje w pełni skoordynowaną i przemyślaną zmianę kursu. Punkt trzeci. Praktyczny efekt tej decyzji. Sądy niższych instancji mogą teraz ignorować orzeczenia Izby Kontroli Nadzwyczajnej, traktując je jako prawnie bezskuteczne, co może fundamentalnie zmienić wiele toczących się spraw. To jest prawdziwe trzęsienie ziemi w polskim świecie prawa. Spodziewajmy się licznych odwołań, ostrych reakcji politycznych i kolejnych, zaciętych batalii sądowych na szczeblu krajowym i unijnym.